Po pierwsze.
Chcesz coś usłyszeć? Jak nazywa się latające... Jak nazywa się latające masło po angielsku?
Jeszcze tym akumulatorem do auta.
Nie, czekaj, jak się nazywa latające masło po angielsku?
Flying butter?
Butter.
Butter. Butterfly tak też może.
Jak mówi typowy informatyk do swojej żony? Myszko. Później. Jak nazywa się najlepszy japoński karateka? Jajamio.
Nie wiem. Czemu jajami ją jaki?